Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you I got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, a Of my shoulders, done with my cigarette. And when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. Don't need an old man. Back and I'm better. You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette. And when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, to my będziemy rozmawiać. <laughs> Wiemy? Kurczę, dobra. No to jak wiemy, to wiemy. Coś chyba wiemy. Nie no, dzień dobry wieczór, <laughs> krótko mówiąc. Dzisiaj gra Rexis z Suchym. Z tego co wiemy, to u Suchego trochę będzie, że tak powiem, rotacji, jeżeli chodzi o graczy, ale znalazła się już dziewiątka do zagrania. No tutaj niestety team Suchego aktualnie przy czterech przegranych stoi, Rexisa dwie wygrane, dwie przegrane. Więc tak naprawdę tutaj chłopaki będą ładny sportowy mecz przed nami rozegrają. Niech wygra lepszy, tak?
Dokładnie. Od tego meczu akurat bardzo dużo zależy, bo jeśli jedni przegrają, to może się okazać, że nawet moja drużyna będzie miała jakieś szanse do półfinału dołączyć, <laughs> więc jest fajnie.
Sytuacja chyba w taki scenariusz to musiałoby być tak, że Rexis przegrywa, tak? Rexis przegrywa, wy następny mecz wygrywacie i gracie o dogranie, tak? Bo macie po dwie wygrane.
Mhm.
No to...
Dlatego, tak, dlatego jestem no, zainteresowany wynikiem tego meczu, bo fajnie by było jednak zagrać jeszcze więcej meczy w przyszłości.
W ogóle dotarły do mnie ciekawe informacje, że podobno część teamu Suchego to będą ludzie z mojego teamu, więc no zobaczymy, co oni tutaj wymyślą. No my jeszcze mamy do rozegrania kilka meczy. Tutaj Christo definitywnie dominuje, jeżeli chodzi o cały turniej. Same wygrane mecze. Tutaj jak macie jakieś pieniądze, to stawiać na niego. <laughs> Myślę, że od tego można by zacząć. Chłopaki się już tutaj powoli na serwerku zbierają. Powoli, bo powoli, ale się zbierają. Masz tutaj, panie Piotrze, jakieś przewidywania odnośnie wygranego? Mówisz, że chciałbyś, żeby Rexis przegrał, tak?
No oczywiście, ja będę głosować jednak na Team Suchego, oczywiście no właśnie ze względu na własną korzyść z tego, ale oczywiście życzę Rexisowi powodzenia w tym meczu.
Przyda się jak najbardziej. Myślę, że wszystkim tutaj szczęście i umiejętności będą potrzebne. Tutaj już u Rexisa widzę, że skład się zbiera. Zaproponowałbym przedstawienie rostera, natomiast ja przyznaję się uczciwie, że z obydwu drużyn kojarzę tylko pojedyncze osoby, z którymi grałem, miałem przyjemność grać. Wiem, że u Rexisa jest bardzo dobry szpieg, czyli sam Rexis. <laughs> To na pewno. To na pewno, natomiast poza tym to nie wiem jeszcze, kogo można wspomnieć z takich, nazwijmy to, wybitnych graczy.
Ostatnio w Screamie jednym z moją drużyną, w mojej drużynie zagrał Rampardar. Nie pamiętam jako która klasa, ale pamiętam, że bardzo wiele razy ratował mi dupsko jako medyka, więc no, obstawiam, że będzie dobrze grał.
On w teorii gra na Soldzie, teraz widzę, że na rozgrzewce sobie biega scoutem. Widzę, że tutaj chłopaki się już witają na czacie tekstowym. Może nie będę cytował, bo to różnie może zostać zinterpretowane. <laughs> Także uznaję, że obydwie drużyny się zjawiły, mówią sobie dzień dobry, podają sobie prawą dłoń. <laughs> Myślę, że można to w ten sposób zacząć. No może jakieś pytanie do czatu, komu czat tak oddaje, że tak powiem, głos, bo wiadomo, że to tak naprawdę oni sobie grają, ale my tak decyzję o tym, kto wygrywa, podejmujemy dyplomatycznie. Więc no. Ja myślę, że tutaj bym dał na tego Suchego też głosik, żeby tutaj chłopaki pocisnęli trochę, żeby wygranko było. No i tak jak mówiłem, tu będą ludzie z mojego teamu, więc trzymam kciuki.
Coraz więcej ludzi się zbiera w drużynie Suchego. Suchy jest już na snajperze. Mamy skauta, inżyniera, grubego i Pyro.
Dwie osoby z drużyny Suchego to są ode mnie ze składu, czyli osoby, które dzisiaj miały dopiero Mob Talk z tej mapy <laughs> i pierwszy raz na niej graliśmy. Więc zapowiada się to całkiem ciekawie. Tak jak przed streamem mówiliśmy, trochę jest sytuacja taka, że możemy poniekąd robić unboxing drużyny Suchego, <laughs> bo to padło takie hasło, bo tutaj będzie kilka osób takich niezapowiedzianych. Natomiast no zobaczymy, na pewno obejrzymy, jak to mówią, trochę dobrego strzelania. Z czatu są głosy: Mokry wygra, Rexis przegra, ja wygrywam. No to są głosy, których potrzebujemy. Dobrze, na tym nam zależało. <laughs> Mamy tutaj naszego dominatora. Jeżeli to jest prawdziwy Christo, bo ja nawet nie mam pojęcia, jak te prawdziwe niki wyglądają, ale chyba tak. W każdym razie mamy naszego dominatora turniejowego na czacie. Będzie tutaj oglądał przeciwników przyszłych, mam nadzieję. Któryś z teamów na pewno tutaj przejdzie. Chociaż może być tak, że to mój team przejdzie do normalnych, do meczów dalej. Bo przypominamy, przechodzą tylko 4 drużyny. 4 z 6 drużyn przechodzą dalej, dwie natomiast na tym etapie będą odpadać. No i właśnie jedna z dwóch, która dzisiaj gra, bądź też moja drużyna, jedna z tych drużyn nie dotrze dalej, natomiast Christo i Fizz J, tak? Chyba tak się wymawia ten nick, mam nadzieję. Oni już mają zagwarantowane przejście dalej.
Bo cwaniaki bardzo dobrze grały te wszystkie mecze. Kto tam miał wszystkie wygrane do tej pory?
Christo. Fizz J przegrał tylko z Christo.
Christo.
Fizz J team.
Nie no, to im bardzo zazdroszczę, bo w moim przypadku, w przypadku mojej drużyny to była na razie jedna wygrana i to się bardzo nie spodziewałem tego. I to jest akurat jedyny mecz, w którym ja nie grałem, więc to... <laughs> Nie, to chyba drugi, ale to może coś <laughs> oznaczać.
No u ciebie widzę, że macie... Z kim wygraliście? Bo nie mam pojęcia, jaka jest kolejność tych meczy. Widzę, że macie 3 przegrane, jedną wygraną, natomiast nie wiem, z kim wygraliście.
Wiesz co, zaraz sprawdzę, zaraz ci powiem, bo sam nie jestem do końca pewien.
No dobra. To ty tam sprawdzaj. Ja natomiast mogę powiedzieć, że my przegraliśmy właśnie z tymi topowymi drużynami, czyli Christo i FizzJ. No, zrobili nas troszkę, krótko mówiąc. Zrobili nas troszkę.
Już ci mówię, wygraliśmy z drużyną właśnie Suchego 2-1.
O proszę bardzo, czyli jakiś wyrównany w miarę mecz to był. Jaka to była mapa? Pamiętasz może?
Chyba też Wormtick, też,
A. Wormtick jest ostatni, to nie wiem, czy graliście już wszystkie mapy.
nie, poczekaj.
Oj, i tutaj wychodzi. <laughs> Zainteresowanie drużyną.
Nie no.
Dobra, wrzucam cię do tego dołu, słuchaj, no już muszę, już muszę. <laughs> Takie informacje, no. Niedobrze.
Czekaj, bo nie może tak być. Badwater.
<laughs>
Już wiem.
To były szybkie informacje. Musiałeś pogrzebać, ale znalazłeś. To jest najważniejsze. To jest najważniejsze.
Ojej, nie byłem gotowy.
Widzę, że na czacie pojawiła się ankieta, także jak ktoś tam na czatku tylko słucha, bądź też na full screenie ogląda, to polecam zerknąć na czat i zagłosować.
<laughs>
Idę sam oddam głosik. Pieniędzy proszę nie stawiać, bo to wiadomo, wszystko się może zdarzyć. No kurczę, kontynuując temat unboxingu Teamu Suchego, to tutaj widzę 4 osoby z mojej drużyny, więc Skitsa mają. Skids jest dobrym snajperem. To jest gracz, który tutaj będzie robił piki. Tego się trzeba... A czy on gra na Demomenie?
On gra na Demomanie, no.
Okej. Od tej strony go nie poznałem, ale nie znaczy, że to coś gorszego będzie. No zobaczymy. Zobaczymy. Niewątpliwa przyjemność. Gramy szóstki, jest pytanie. Chyba nie gracie. Czy gracie w 7? 1 na 7. Ja bym zaproponował tutaj rozegranie tego meczu w systemie papier, kamień, nożyce, ale wątpię, żeby obydwie drużyny były za tym. Skic już chyba na snajperze. Nie mam pojęcia, jaki będzie w końcu roster. Będziemy mieli okazję się przekonać.
Z tego co widzę, to jeszcze jednej osoby brakuje u czerwonych, żeby był komplet.
Tak jest. Do czerwonych dołączę, nie do niebieskich, jak to mówi klasyk. No ale czekamy jeszcze tutaj. Nie mam pojęcia, jakiej klasy brakuje, bo widzę, że tutaj się klasy powtarzają. Możliwe, że jest jakiś drobny, drobny problem organizacyjny, ale to klasycznie. Co bez problemów wychodzi, to jest nudne, więc jak najbardziej za. My sobie tutaj posiedzimy. Dostałem informację, że pan Michał obstawił pieniądze jakieś już na wynik.
<laughs>
No dobra, panie Michale, to wiadomo, jak wygrasz, 20% dla nas, a jak przegrasz, to się nie znamy. <laughs>
Cieszę się, że na czacie właśnie zobaczyłem znajome mi twarze z mojej widowni przynajmniej i to są tacy stali bywalce i już widzę, że tutaj przyszedłem od pana Piotra. Nie, no bardzo się cieszę, że jesteście tutaj. Mam nadzieję, że nie tylko ze względu na mnie, tylko ze względu po prostu na to, że będzie się odbywał bardzo ciekawy mecz.
Oczywiście, że tak. Wszyscy to jesteśmy dla turnieju. Nie dla tych ogromnych pieniędzy, które dostajemy za angaż w nim.
A no właśnie.
<laughs>
Chciałbym.
Tak, dokładnie. Nie no, to cały turniej jest pro publico bono, przynajmniej ze strony ludzi, którzy go organizują, a wręcz nawet są stratni z tego, co wiem. <laughs> Ale to już.
Ojej. Ale myślę, no my na tym bardzo akurat skorzystaliśmy, bo i to, że dostaniemy doświadczenie właśnie z gry kompetytywnej w Team Fortress 2, co no doświadczenie jak doświadczenie, no każde doświadczenie takie jest po prostu przydatne i no jeśli się interesuje, no to człowiek jest no bogatszy w wiedzę, tak? I w zdolności. A to jeszcze, że zostałem wytypowany powiedzmy do bycia komentatorem właśnie dzisiaj i jak ostatnio pamiętam, że bardzo wychwalałem robotę komentatorów na tym jednym meczu, na którym byłem i była transmisja na żywo. Tak, no teraz właśnie to jest moja robota i mam nadzieję, że też uda mi się coś wyciągnąć z tego, jakąś lekcję i no bo przecież ja tutaj się gustuję powiedzmy w głosie, w dubbingu i tak dalej, więc dla mnie to jest bardzo ciekawa robota teraz wyznaczona i mam nadzieję, że no, dam z siebie wszystko, tak.
Mam nadzieję, że masz przygotowane jakieś takie kwestie, catchphrase'y. Natomiast no, uczyć się tutaj to nie wiem, od kogo byś chciał, bo tutaj chyba nie mamy profesjonalnych komentatorów, wręcz tacy zjawiający się na ostatnią chwilę są ludzie raczej.
<laughs>
Brakuje tutaj nam Radka profesjonalisty, który dzisiaj prawdopodobnie walczy ze strasznym żywiołem. No nie będę tutaj rozwijał tematu, <laughs> że w ten sposób bym to nazwał. Chłopaki dają ready, ale jest ich 8. Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie ma to działać. Czy oni grają dziewiątki, oni grają ósemki? Co tu się dzieje? Teraz jest 9 na 8 z powrotem. No, może tak być, może tak być. Dawać ready up piszą ludzie z mojej drużyny, która gra u Suchego. <laughs> W sensie na streamie cię nie słyszą, tak? <laughs> Dobrze. Tutaj to wytłumaczymy może, co tutaj się dzieje za zagwozdkę.
<laughs>
Organizacyjnie jest trochę problem, to prawda.
Świetnie.
Natomiast przejdźmy już od tych naszych banialuków do rozgrywki, bo tutaj obydwie drużyny już tutaj rolloutują. Co tu się...
Czerwony Demoman bardzo agresywnie wszedł na punkt, ale na razie wszyscy się cofnęli.
Trzech czerwonych demomenów agresywnie weszło na punkt. Co tu się dzieje?
Mówisz trzech. Faktycznie, mają trzech demomanów w drużynie. <laughs> Nie mam pojęcia, co się dzieje. Chyba to mógł być przypadkowe rozpoczęcie meczu.
Tak.
Tak, coś może być nie tak. Nie wiem, czy to nie jest sytuacja, o której rozmawialiśmy wcześniej, że ze względów na braki graczy mecz jest rozwiązany po prostu defwinem, bo no, chłopaki tutaj skaczą na stickach i atakują mieczem. Nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje. Od strony <laughs> organizacyjnej pozostaje mi powiedzieć, że chłopaki ładnie przez ten punkt szarżują.
Rexis sobie tańczy gdzieś na moście w tle, z tego co widzę.
Padło ładne zdanie get Rexist, więc <laughs> myślę, że to może być zastępstwo dla Defuina od dzisiaj. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje. Liczymy tutaj, czekamy tutaj na informacje od naszych koresponderów technicznych, może tak to ujmę, którym mam nie odpowiadać, albo drugim, którzy siedzą wyciszeni na <laughs> Discordzie. <laughs> Poczekamy chwilę na informacje i mam nadzieję, że zaraz się rozeznamy w całej sytuacji, bo jest coś troszkę nie tak, krótko mówiąc. Team Suchego poddał grę z uwagi na brak zgody przeciwnego teamu na ilość merków, która zaistniała.
Uuu.
No, ja powiedziałbym, że się nie dziwię, bo jednak granie na drużynę, w której jest 5 merków, mogłoby być problematyczne, co najmniej ze strony Rexisa, bo wyobraźmy sobie sytuację, w której by przegrali. No to pytanie, czy oni przegrali z teamem Suchego, czy oni przegrali z teamem w połowie moim tak naprawdę. Tu już widzę, chłopaki po męsku idą to rozwiązać na MG, tutaj jakąś różnicę zdań. Natomiast z naszej strony to jest chyba najbardziej efektywny cast kiedykolwiek. Nie było nawet...
No, wyrobiliśmy się w rekordowym czasie, powiedziałbym.
Tak. Można powiedzieć, że to jest speedrun. Padło pytanie na czacie, czy Suchy potrzebuje merka? Nie, Suchy potrzebuje swoich graczy. Tak bym to nazwał. Merków już mu pod dostatkiem.
No niestety, z tego co słyszałem, to sytuacja właśnie u Suchego wygląda tak, że bardzo rzadko jego oryginalni członkowie zespołu zjawiają się na mecze i nie inaczej jest w tym wypadku niestety, dlatego dużo merków zgłosił właśnie, żeby się po prostu pojawiło na tym meczu, ale Team Rexisa, z tego co słyszę, nie zgadza się na takie warunki gry, no bo jednak no faktycznie, no nie, z jaką drużyną wtedy grają tak naprawdę.
Tak jest. Czyli w tej sytuacji, jeżeli chodzi o te drużyny, które będą grały dalej, sytuacja wygląda w ten sposób, że team Suchego niestety już pewniakiem odpada. Team Rexisa ma 3 zwycięstwa, co rzutuje w ten sposób, że ja grając ostatni nasz mecz z FishJ'em będę musiał wygrać ze swoim drużynem, aby, jak rozumiem, dogrywać mecz z Rexisem, co zakładam, że nie będzie miało miejsca ze względu na to, że drużyna Fizdzia jest jaka jest, chyba że moja drużyna wzniesie się na wyżyny swoich umiejętności i uda nam się dotrzeć do następnej fazy. Natomiast no zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Panie Piotrze, też chyba... Nie, ze mną będziesz walczył, jeżeli my przegramy, wy wygracie.
O Boże, właśnie tak, dostałem informację od mojego mentora właśnie, że to nie za bardzo polega właśnie na przegranej Suchego czy Rexisa, bardziej polega właśnie na przegranej twojej <laughs> przyszłej.
No, to w tym... Nie, zakładaliśmy scenariusz, w którym Suchy może wygrać, wtedy Rexis ma też dwie wygrane, natomiast w tej sytuacji Rexis ma wygrane trzy, moja drużyna wygrane ma dwie, które prawdopodobnie zostaną na naszym koncie, nie zmieni się to raczej w trójeczkę, więc prawdopodobnie po następnym meczu będziemy mogli się spotkać w lobby, krótko mówiąc.
A? <chuckles>
Jeszcze. Woo!
<laughs> Nie, przepowiednia się spełniła.
<laughs> Zobaczmy, jakich merków otworzysz. <laughs>
<laughs> Nie! O nie!
O nie, niemiłe. To było niemiłe. Szybka zmiana kontentu, trzeba iść z duchem czasu. <laughs> Dum, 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 dum.
Mhm. Powiedz, że coś dobrego.
Czuć, czuć.
<chuckles>
Tak. Tak. No cóż no, speedrun 20-minutowy miał miejsce.
Ojej. No szkoda, no trudno, no też chciałem w te, no właśnie trochę już w takim razie się zawiodłem, bo już się nastawiłem na komentowanie, nie? Ale to może kiedy indziej.
Cóż, pozostaje mi powiedzieć, że miło było się spotkać nawet na to 20 minut i chwilę odezwać.
Mhm.
No.
Dziękujemy za oglądanie.
<laughs> Słuchanie bardziej, bo oglądać to nie było za bardzo czego. Natomiast miło było, że zajrzeliście i dziękujemy. Dziękujemy.
Pa, pa.
Nie.
If I don't belong with your nobility, who died and made you king of anything? You think that I'm insane? It's your mistake. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it. I've come to take it.